Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie AceActive. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Czy ropa naftowa będzie rosnąć? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy! Czy ropa naftowa będzie rosnąć? Drodzy Państwo, za chwilę zajmiemy się ropą naftową, ale wcześniej chciałbym zaprosić yy, i poprosić Państwa o opinię. Drogi użytkowniku, zbliżają się wybory parlamentarne w Polsce. Czy chcesz mojego specjalnego materiału na ten temat? O Konfederacji, o opozycji i o partii rządzącej Prawo i Sprawiedliwość. Proszę wypełnić ankietę w dziale społeczności i jeżeli przez te jedenaście godzin zapadnie, dacie, oddacie swój głos i będzie Wasza decyzja na tak, to poświęcę w najbliższych dniach takie materiały, zrobię takie materiały, a jeżeli uważacie, że jest to niepotrzebne, to takich materiałów nie będzie. Więc zachęcam jeszcze przez jedenaście godzin wejść na kartę społeczności i tam jest specjalna ankieta i wyrazić swoją opinię. No i teraz wracamy do tematu, czy ropa naftowa będzie rosnąć. Wczorajsza sesja moim zdaniem była niezwykle interesująca na ropie naftowej z powodu powiązania teraz ropy naftowej z e, tym, co się dzieje na obligacjach, w oczekiwaniach dotyczących inflacji, dotyczących później stopy procentowej, dotyczących później wyceny e, wszystkich innych aktywów związanych z ryzykiem. Dlatego też monitorowanie ropy naftowej jest teraz szczególnie interesujące. A wczorajsza sesja, kiedy ropa naftowa spadła, wróciła poniżej poziomu dziewięćdziesięciu dolarów, a teraz zaczyna myszkować już poniżej tych minimów sprzed kilku dni, sygnalizując możliwość utworzenia formacji szczytowej, to wydarzenia te mają duże znaczenie i warto poświęcić ten materiał potencjalnemu zachowaniu ropy naftowej, szansom na zachowanie w kolejnych miesiącach, temu jak rynek uważa, co się ma wydarzyć z ropą naftową i co się, jaki może być wpływ, jakie mogą być powiązania między ropą naftową a innymi ważnymi e, składowymi rynków finansowych na całym świecie. Więc krótkoterminowy wykres zaczyna straszyć byki, ponieważ powstaje formacja, która przypomina formację szczytową. A gdy zobaczymy średnioterminowy wykres, to ewidentne zachowanie ropy naftowej w ostatnich dniach nosi znamiona odbicia od górnego ograniczenia tego trzymiesięcznego kanału wzrostowego, więc jest potencjał ku temu, żeby kontynuować spadki, żeby ruszyć jeszcze bardziej w dół, ponieważ dolne ograniczenie tej formacji to są teraz okolice osiemdziesięciu pięciu, więc spadek oznaczałby nie tylko test dolnego ograniczenia tego kanału wzrostowego, ale także test wsparcia, czyli górnego ograniczenia dziesięcio-jedenastomiesięcznej konsolidacji, z której wybiliśmy się kilka tygodni temu. Więc pytanie będzie najważniejsze takie, czy te spadki, czy to, co się teraz dzieje na ropie naftowej, jest ruchem powrotnym do najbliższych wsparć, czy też jest odwróceniem tendencji, odwróceniem tego, co się dzieje na ropie naftowej. I dzisiaj Bloomberg poświęcił raport dotyczący ropy naftowej, ale tłumaczenie było bardzo, bardzo mgliste, nie było e, bardzo interesujące, dlatego też e, zachowanie ropy naftowej na chwilę obecną jest e, znakiem, stoi pod znakiem zapytania. Co się kryje za tym, że ropa naftowa tak wyraźnie spadła? Będziemy szukać odpowiedzi na pytanie. Prawdopodobnie prędzej czy później się dowiemy. Natomiast dla nas, dla rynku, dla szerokich, dla szerokiej gamy inwestorów najistotniejsze jest to, że ropa naftowa próbuje wywołać większą korektę spadkową i zobaczymy na to po, po tym, co się dzieje na innych rynkach, czy przełożenie zachowania ropy naftowej faktycznie jest teraz duże i to ropa naftowa wyznacza teraz tendencję na oczekiwaniach inflacyjnych. A jakie są prognozy najważniejszych instytucji finansowych na koniec tego roku i na kolejne kwartały? I w tym wypadku widzimy, że średnia dotycząca oczekiwań co do ropy naftowej praktycznie się nie zmienia. Przez najbliższe dziewięć miesięcy ropa naftowa według uczestników rynku ma być, ma konsolidować się w okolicach osiemdziesięciu dolarów i dopiero później, pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego ma być lekki wzrost. Natomiast jak zobaczymy, i to co widać najlepiej na wykresie, gdzie mamy dużą rozbieżność w oczekiwaniach między poziomami ekstremalnymi, ale średnia jest mniej więcej cały czas w okolicach osiemdziesięciu dolarów. Więc pytanie jest takie, czy ten wzrost, który miał miejsce teraz, nie jest czasem anomalią, nie jest takim wydarzeniem jednorazowym. Na następnym wykresie chciałem pokazać korelację. Pierwsza kolumna C L jeden to jest właśnie ropa naftowa i w tym wypadku widzimy korelację ropy naftowej w ujęciu miesięcznym z najważniejszymi innymi rynkami finansowymi. I widzimy, że najsilniej skorelowane jest zachowanie ropy naftowej z indeksem DAX, z parą dolar do jena. Bardzo silna występuje korelacja także względem euro i dolar złotego. Natomiast ujemna korelacja występuje między innymi względem Kanadyjczyka i to potwierdza to powiązanie. To powiązanie, które w naturalny sposób każdy, kto obserwuje zachowanie Kanadyjczyka, jest w stanie prędzej czy później wychwycić. Widzimy także ujemną korelację z euro-dolarem, co potwierdza silny wpływ amerykańskiej waluty i zachowania ropy naftowej na amerykańską walutę na chwilę obecną.
No i też inwestorzy zastanawiają się, czy te ostatnie wzrosty ropy naftowej nad kluczowy poziom osiemdziesięciu pięciu dolarów, czyli wybicie górą z konsolidacji o długiej charakterystyce ponad dziesięć miesięcy, nie było, e, jego konsekwencją nie były spadki indeksów giełdowych. Moim zdaniem właśnie tak było. No i teraz pytanie jest, czy spadki indeksów, czy spadki ceny ropy naftowej nie wywołają nawrotu tendencji wzrostowej na indeksach giełdowych, nawrotu tendencji do kupowania ryzyka. Temu będziemy się przyglądać i będziemy patrzeć, co się wkrótce wydarzy. Natomiast lokalną specyfiką tego tygodnia są dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych i na to teraz rynek zwraca szczególną uwagę. Być może dlatego też zachowanie ropy naftowej, która teraz spada głęboko poniżej dziewięćdziesięciu dolarów, nie wywołuje jakichś euforycznych zachowań na giełdach papierów wartościowych, które są zajęte oczekiwaniem i dyskontowaniem, pozycjonowaniem się pod dane z rynku pracy, które w ujęciu najważniejszym poznamy dopiero w piątek o godzinie czternastej trzydzieści. Jak widzimy, wczorajsza sesja na Wall Street była sesją na przeczekanie. Dzisiejsza sesja w Azji raczej przynosi kontynuację spadków. Najciekawiej moim zdaniem jest na parze na indeksie Nikkei, gdzie poruszamy się wewnątrz tego kanału spadkowego kilkumiesięcznej historii, która przypomina formację e, flagi. Dlatego też zbliżające się wsparcia w rejonie trzydzieści tysięcy sześćset punktów będą takie niezwykle kluczowe. Zobaczymy, jeżeli tam indeks dotrze, czy dojdzie do odwrócenia tendencji, czy rynek potwierdzi znaczenie i istnienie tej formacji, ponieważ jeżeli tak, byłaby to zapowiedź nawrotu do hossy kontynuacji tendencji wzrostowej. Popytowi nie udało się utrzymać blisko swoich ważnych oporów na indeksie DAX, więc strach na giełdzie w Niemczech może narastać. Jednak jeszcze raz przypomnę, zachowanie ropy naftowej da, daje potencjał ku temu, żeby te indeksy giełdowe nie spadały już tak wyraźnie mocno. Natomiast to, co na samym początku nowego miesiąca nie sprzyjało ryzyko na całym świecie, to zachowanie amerykańskiego do, dolara, gdzie cały czas systematycznie podczas wczorajszej sesji i podczas ostatnich godzin amerykański dolar jest kupowany, są przechodzone ostatnie minima i kierujemy się do kolejnego zniesienia Fibonacciego, które już jest bardzo blisko. Dlatego też y, amerykański dolar moim zdaniem już nie powinien tak wyraźnie zyskiwać na wartości z powodu tych danych makroekonomicznych, a pozycjonowanie na amerykańskim dolarze także powinno mieć miejsce. Bloomberg spytał się w, w comiesięcznym badaniu, jak inwestorzy spodziewają się zachowania amerykańskiego dolara w perspektywie następnego miesiąca. No i przewagę sześćdziesiąt procent mają ci, którzy cały czas zakładają umocnienie amerykańskiej waluty, więc sentyment na rynku amerykańskiego dolara jest taki, że rynek oczekuje dalszych spadków euro, euro, euro-dolara oraz presji na samego amerykańskiego dolara na indeksie.
Co, co było też godne odnotowania, to fakt, że spadki ropy naftowej nie przełożyły się wczoraj na nawrót tendencji spadkowej rentowności amerykańskich obligacji. Pewnego rodzaju zaskoczenie także tutaj ma miejsce, jednak moim zdaniem czynnik związany z danymi makroekonomicznymi w piątek jest tak duży, że przyćmiewa tą o, korelację, to powiązanie ropy naftowej z rynkami ryzyka i, w, i z rynkami, gdzie widać oczekiwania co do przyszłej stopy procentowej. A jakie są te oczekiwania, jak widzimy tutaj na samym początku nowego tygodnia i miesiąca? Daje, rynek daje tylko nieco ponad pięćdziesiąt procent prawdopodobieństwa jakiejkolwiek następnej podwyżce stóp procentowych o dwadzieścia pięć punktów bazowych i to też jest pewnego rodzaju punkt odniesienia na końcówkę tego tygodnia, czyli przed danymi z rynku pracy. Z ciekawostek warto zwrócić uwagę, że cena złota dociera do swoich poważnych, mocnych wsparć w rejonie tysiąc osiemset do tysiąc osiemset dziesięć dolarów, więc wydarzenia wkrótce, które się wydarzą na cenie złota, będą miały znaczenie w średnim i nawet w długim terminie. Dlatego bądźmy bardzo wyczuleni i przyglądajmy się zachowaniu ceny złota. A to, co się wydarzy na indeksach giełdowych, powinno być wskazywane wcześniej przez zachowanie ceny miedzi. Wczoraj wróciliśmy znowu poniżej poziomu osiem tysięcy sto dolarów, więc zachowanie ceny miedzi faworyzuje scenariusze prospadkowe. Jednak bliskość tego poziomu osiem tysięcy sto dolarów jest tak niewielka, że w każdej chwili możemy wrócić na ten poziom, zanegować prospadkowe sygnały i znowu optymizm na giełdach może się pojawić. I warto także zwrócić uwagę na to, że nie udało się sforsować oporów na Bitcoinie, dlatego też co prawda nie ma spadków, ale potwierdzenie oporów stało się faktem, dlatego też ostatnie wczorajsze minima, maksima stają się ważnym punktem odniesienia w ocenie tego, czy także ta najbardziej popularna kryptowaluta wspiera scenariusze prowzrostowe. I na koniec polskie aktywa, gdzie mamy spokój, wyczekiwanie na to, co się wydarzy jutro, czyli jaka będzie decyzja R P P w sprawie stóp procentowych. Amerykański dolar, który się umacnia, teoretycznie powinien osłabiać krajową walutę, prowadzić do spadków indeksów giełdowych i przeceny polskich aktywów. Jednak jak widzimy, polskie obligacje są cały czas bardzo blisko średniej dwustusesyjnej, raczej są kupowane niż sprzedawane i jedynie co to odprysk tego wydarzenia widać na indeksie WIG dwadzieścia, który dociera do ostatnich minimów. Natomiast co się dalej wydarzy, to będzie to uzależnione od tego wydarzenia na danych makroekonomicznych oraz na ropie naftowej. Plus warto zwrócić uwagę, że teraz indeks WIG dwadzieścia jest także na swoim dolnym ograniczeniu już prawie rocznego kanału wzrostowego, dlatego też Atak popytu nie powinien być dla nas zaskoczeniem, jeżeli takowy by się pojawił w najbliższych godzinach. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu, pozdrawiam, cześć!